Zaraziłeś się, to tak masz, nie? Cierp. <laughs> Ciesz się, że w szpitalu nie jesteś, bo to już by w ogóle byłaby kaplica. 130. Jesteśmy w stanie? Jesteśmy w stanie. 145. Matchmaking. Matchmakingo! Nie zaraziłem się, tylko mnie zarazili. To idą jak... Dobra, dobra. Tak sobie wmawiaj, że inni ci zarazili. Sam się zaraziłeś, tak później jest. <laughs> Słaby genetycznie jesteś. Mój Boże, jaki pocisk. Coś tu żyje? Nie. A, tu żyje coś. Okej. Okay. What the fuck? Jak tam się dostać teraz, nie? O, wy kurde gnoje jedne.
Leave now.
<laughs> Jezu, bo nie mogę, konserwuję się dobrze.
This is your last warning.
No, no. Ja też jeszcze nie złapałem covida. Że nie było. No jeżdżę przecież też transportami miejskimi i tak dalej, i tak dalej. Też jakoś za bardzo nie idzie. Pijesz dużą ilość procentów. No właśnie procenty nie piję, więc... Uff.
Nice. Ziomek tam odpalił, widzę.
You shall not defile this place of peace.
You shall not pass! Gandalf. Trzeba brać witaminy naszej polskiej dziewczyny. <laughs> Yeah, sure, sure. Będziemy się tam bije, widzę sam. Razem z nami. <laughs> Tego nie ma, tylko była rano i poszła sobie, bo nie lubi Lost Arka. Nie pasuje jej ta gra. Oh shit! A! Jaki wipe poszedł, nie? Nie! <laughs> Co nie daje radę, kurde. We dwóch byliśmy, kurde, bo tamtych jeszcze zbierało jakieś tam nasionka, więc spadaj na drzewo, Jack. Ślepoku jeden. Widać, że chory na covida.
Your spirit is strong. Your soul is worthy of approaching the Ark. Approach the Soul Beacon.
No to nie jest, że nie dajemy rady, tylko byliśmy -2, no bo tam ci zbierali, kurde, ten jeszcze tę główienkę. Więc... Było nas trochę mało.
Zresztą jego AOE to też takie.
I shall light the beacon for you.
I shall.
Follow the path of the light.
Yes, follow the light. Follow the light. Powinieneś solo harda robić, a nie szukasz wymówki. Sorry, to nie jest ten. <laughs> Wiesz, nie jestem solo playerem.
Follow. That lantern will illuminate the darkness and guide you.
Ja tu, panie, cisnę, ile wlezie. O, tu jest ten jeszcze. Oh shit. Okej. Not bad, not bad. Zobaczymy, jak ty będziesz mówił, Jack, jak będziesz robił solo. O ile w ogóle będziesz robił solo. Bo wątpię w to, żebyś robił solo. Wątpię, panie, byś robił solo. To chyba muszą być trzy. A, dobra. Już ogarnęli. Nice, nice. Ajajajajajaj. W tej chwili robisz solo hard dungeon? Mhm.
La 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 la. The light is coming to us. Oh wow. Jesus. Sieczka. Cztery pod rząd dostać epickiego często feels bad man, yeah. <laughs> A próbujesz inny pewnie ten wydropić. Nice. Whee! <laughs> No no. Tak się zdarza, panie, tak się zdarza. Mówi, że chciałeś być overpowered, tak? O ty kurde. Nie ma tak łatwo.
Tum, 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 tum. Ooh. The King of Luthera. Prawowity król. Oż ty kurde śmieciu. Invincible? O, żeż ty kurde. O, wow. Nie! A! On mnie tam pyknął. A! Nice. O, o, o. O, patrzcie. Jakie ukryte to by w ogóle było. Już są... <laughs> To zupełnie zbyt... <laughs> Nie! Czemu zostałem tylko ja oddzielony? Aha! I'm burning! Burning love! Ten dum jest fajny? Nice. Fajnie wygląda, naprawdę.
<laughs> Nie, to lubię swojego Dedoja. <laughs> Dedojo! Cholerny demon! Przemieniać się i orać go. Cool down. Fuck this shit, I'm done. <laughs> Fuck this shit, I'm done. Oh, shit. Przez schody nie przechodzi. Nie macie... No, dokładnie, nie ma co tam na niskich levelach to tego farmić, tak de facto. A ja dalej nawalam oponentów, tak jest, total, tak jest. Ale zaraz będzie przerwa, jak skończę tego dunga, muszę iść coś zjeść, bo jestem głodny niesamowicie. Jestem na finiszu, no no. <laughs> No, ja będę musiał sobie zrobić jeszcze, więc trochę mi zajmie. Ten, jak tam kurde zionie, kurde tym ogniem piekielnym. Jeszcze kopara mu opada.
Oh, nice. Oh shit. Ouch. Szybko, szybko. Kręć tam, ziomuś, kręć. What? A z drugiej strony? O! No nie, to było tylko to, dobra, dobra, dobra. Oh shit, oh shit.
Nice, nice, nice. Utopić gnoja. GG? Nie, jeszcze nie. Widzę, że jeszcze nie. <laughs> Okej. Chociaż? A teraz wychodzi wampir. Albo Prime. Diablo nadciąga. Succesor's Fate.
I've been waiting for you, my worthy successor. You have sought me out through the path of the light.
I am the new king.
I sense an evil aura growing in strength. A vile power threatens to engulf the world in darkness. Behold the light of creation that bound the archdemon Kazeros. I entrust this ark to you. Protect the mortal realm with its power. There are 6 other arks hidden across the world. You must find them and save the light of the world from darkness.
The end. Znaleźliśmy The Lost Ark. <laughs> Reszta nas nie interesuje. <laughs> Nice, nice. Podoba mi się, podoba mi się.
Nice. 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 Okay. Do, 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 do. Do, do. Nice. Nice. Speak with Armen. Lutera. Yep. Pięknie. Titlesy, nie. Ark coś tam, bla. Combat skills. Ile tu mamy? 14. Co my możemy wpakować? Coś nowego dostaliśmy? Nie, to jest tylko to. Spinning Blades? Uuu. Uuu. Brzmi ładnie. Dobra. A to są te collectibles. Universal Storage. Oh, nice. Card catalog. Dziękować, dziękować. Tu, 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 tu. Dobra, pogadamy jeszcze sobie z Armenem.
This is the Termia Library. Please keep it down.
Armen, gdzie jesteś?
It took some time, but we found the first Ark.
Yep. Yep. Gdzie on jest? A, on jest tam. Okej, dobra. Dobra. Dobra, blisko. <laughs>